Co w przypadku, jeżeli jestem po in vitro i mam to L4? Czy ZUS będzie mi za ten moment nieobecności w pracy płacił?
To też jest częste pytanie, które otrzymujemy, tak? Czyli tutaj pracownicy często zastanawiają się, nieważne czy po procedurze in vitro, czy nie, kiedy, w jakim przypadku ZUS zapłaci za moje zwolnienie lekarskie. I tutaj zasada jest prosta. ZUS, mówiąc prosto, zapłaci za moje zwolnienie lekarskie w momencie, kiedy odprowadzam z mojego wynagrodzenia składkę chorobową. Jeżeli jestem na umowie o pracę, to wówczas pracodawca jest zobowiązany do odprowadzania takiej składki chorobowej, ponieważ jest to jedna z obowiązkowych składek odprowadzanych do ZUS-u. Jeśli moja forma współpracy to umowa zlecenie albo samozatrudnienie, wówczas mam możliwość zdecydowania, ponieważ składka chorobowa jest wówczas dobrowolna. Jeżeli opłacam tą składkę chorobową dobrowolnie, to ZUS zapłaci za moje zwolnienie. Inaczej jest w przypadku umów o dzieło, gdzie ta forma współpracy nie jest oskładkowana, tak więc tutaj nie możemy liczyć na to zwolnienie lekarskie.